Od dziś obowiązkowo należy zakrywać nos i usta, wychodząc z domu. To nakaz Ministerstwa Zdrowia, który ma uchronić Polaków przed zakażeniem koronawirusem. Wiele samorządów zdecydowało się nieodpłatnie zaopatrzyć mieszkańców w pakiety masek. Kto jeszcze nie ma osłony na twarz, niech prędko się w nią wyposaży, bo za brak maseczek policjanci mogą wystawić mandat karny w wysokości do 500 zł, a sanepid może nałożyć nawet kilkutysięczne kary administracyjne.
Od dziś pełna mobilizacja. Maseczkę zakrywającą nos i usta musi mieć na sobie każdy, kto opuszcza dom. Minister zdrowia wydał jasny nakaz. Na ulicach raczej nie spotkamy osoby, która zaryzykowałaby odstąpieniem od reguły, bo ryzyko otrzymania wysokiego mandatu jest bardzo duże. Do mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego, Pleszewa czy Jarocina trafiają już pakiety maseczek, o czym informowaliśmy w wydarzeniach. Kto jeszcze nie otrzymał masek, w tym tygodniu na pewno zostanie w nie wyposażony.
Obecnie w waszej okolicy przeprowadzany jest kolportaż maseczek ochronnych.
Natomiast wiele samorządów czy sołectw zdecydowało się już znacznie wcześniej wyposażać mieszkańców w środki ochrony osobistej, niezależnie od decyzji ministra zdrowia. Z Krotoszyna płyną do nas wieści o tym, że prawie 40 tysięcy masek trafiło bądź trafi do mieszkańców miasta i gminy.
Wojewoda Wielkopolski przekazał gminie 9 tysięcy maseczek jednorazowych, które zostały także przekazane do mieszkańców. Ponadto starosta krotoszyński przekazał 1800 maseczek wielokrotnego użycia. Tym sposobem zostało rozdysponowane na terenie miasta i gminy Krotoszyn około 37 tysięcy maseczek.
Są też inicjatywy oddolne. Maseczki szyły wolontariuszki ze Smoszewa czy pracownicy Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Krotoszynie.
Zostało uszyte około 20 tysięcy maseczek wielokrotnego użycia.
Do mieszkańców gminy Raszków trafi łącznie blisko 16 tysięcy sztuk maseczek i 800 litrów płynu do dezynfekcji. Sołtysi, pracownicy urzędu i strażacy ochotnicy zostawią pakiety w każdym domostwie.
Od czwartku rozpocznie się dystrybucja i będą to zróżnicowane ilości od 6 maseczek do 2, a kluczem do dystrybucji były deklaracje śmieciowe.
Jeszcze przed minionymi świętami mieszkańcy Przygodzic otrzymali pakiety maseczek. 2,5 tysiąca sztuk masek szyły chętne mieszkanki. Sponsorzy z terenu sołectwa, ale i spoza Przygodzic fundowali materiały czy gumki. W akcję angażowały się nawet dzieci.
Naszą akcję ogłosiliśmy w mediach społecznościowych.
Celem zorientowania się, czy wśród naszych mieszkańców będą osoby w ogóle chętne do uszycia tych maseczek. Odpowiedź spływała bardzo szybko, zgłaszały się kolejne krawcowe, które chciały nas wesprzeć. Tak samo początkowo osoby, które ofiarowały materiał oraz gumę. Zgłaszali się do nas również sponsorzy, którzy finansowo nas wsparli na zakup kolejnych materiałów.
Kluczem do rozdzielania maseczek w Przygodzicach, podobnie jak w Raszkowie, były deklaracje śmieciowe. Maseczki przygodziczan są bardzo oryginalne.
Przekrój jest dosyć szerokim, bo w zależności jak mieliśmy dostęp do jakich materiałów, tak? Są i barwne, i kolorowe, i dziecięce, ale w dużej mierze również mamy też klasyczne białe.
Ale maseczki otrzymają wszyscy mieszkańcy całej gminy Przygodzice. Wójt i pracownicy urzędu już szykują pakiety. Do każdego gospodarstwa domowego trafi komplet dwóch maseczek, łącznie 6000 sztuk. Kolportują je od wczoraj pracownicy urzędu, strażacy z OSP czy członkowie rad sołeckich po około 1500 sztuk dziennie. Wszystkie maseczki trafiające do mieszkańców okolicznych miast i gmin są wielokrotnego użytku. Do pakietów dołączone są instrukcje ich prania i dezynfekowania. Przykładem świecą wciąż też osadzeni z ostrowskiego aresztu śledczego. Od kilku tygodni hurtowo szyją maseczki, które trafiają do szpitala w Ostrowie Wielkopolskim. Inicjatorami akcji są funkcjonariusze służby więziennej, zorganizowali maszyny do szycia, a lokalni przedsiębiorcy dbają o bieżące dostawy materiałów. Dziennie 26 osadzonych produkuje 2000 maseczek.